Że patrzysz na bezkresne morze.
Vast sea before you. You reach down and you put a hand into the water and you scoop it up towards you.
Schylasz się, zanurzasz rękę w wodzie i zagarniasz ją ku sobie.
Immediately the water starts leaking through your fingers until the hand is empty.
Natychmiast woda zaczyna przeciekać ci przez palce i zostajesz z pustą dłonią.
That water is a man's life.
Ta woda to ludzkie życie.
From birth to death, it is always slipping through our hands until it is gone,
Od narodzin do śmierci stale przecieka nam przez palce, aż znika.
along with all that you hold dear in this world.
Ze wszystkim, co kochamy na tym świecie.
And yet the kingdom I speak of,
Królestwo zaś, o którym mówię,
that I live for,
dla którego żyję,
is like the rest of the water out of the sea.
jest jak woda pozostała w morzu.
Man lives for that cup of water that slips through his fingers.
Człowiek żyje dla tej odrobiny wody przeciekającej między palcami.
But those that follow Jesus Christ
Ci, którzy idą za Jezusem Chrystusem, żyją dla tego bezkresnego morza.
live for that endless expanse of sea.